Grzyby na suchym pniu drzewa. Znaczy na suchym. Na konarze drzewa już wyschniętego. Zaraz pokażę czubek tego drzewa. No, proszę bardzo. O, to drzewo jest wyschnięte. Prawdopodobnie inaczej już widać, że było obcinane. Po to, żeby nie ryzykowało się zawaleniu, tak, czyli korona była obcięta. No ale grzybom nie zaszkodziło i nie przeszkodziło róść. Sobie spokojnie rosną jakieś huby albo coś innego. Ładne grzybeczki sobie rosną. A to drzewo rosło, no żyło kiedyś, no ale przestało żyć, wyschło. Coś się z nim stało, no ale to nie wiemy co. No jest przy ulicy po prostu. To drzewo drugie obok. Być może, że jeszcze jest żywe. Zobaczymy. Być może, że jest żywe, chociaż nie wygląda na żywe, ale zobaczymy, jak będzie lato. To wtedy się okaże, czy jest jeszcze żywe, czy nie. No, jak widać, dużo drzew już jest takich, można powiedzieć, suchych do wycięcia, tylko po prostu czasem korony są obcinane po to, żeby nie zagrażały bezpieczeństwu przechodniom ani samochodom. Tak po prostu. Ale grzybki rosną. Grzybki to one za-, zawsze znajdą miejsce, żeby róść. No i ładnie wyglądają przy tym. Fajnie wygląda. Takie nic, nic i nagle grzyb na środku. Przyglądając się, następny i następny. <laughs> Motocykl przy okazji jakiś głośny. Dobra. Do następnego filmu.